Pachną. Podejdź do tych dużych. To jest czadzior. Dzień dobry, dzień dobry. Prawie intro mi wyszło, co? Czasem się postaram. Patrzcie na to. Powiem tak, to jest nasz rekord lilii drzewiastych. Bynajmniej na wysokość, bo jest gdzieś tak powiedzmy, że wysokości córki, czyli sto trzydzieści dwa centymetry. sto sześćdziesiąt pięć, <laughs> to był żart. Także metr sześćdziesiąt pięć jeszcze się do końca nie rozwinęły kwiaty. Może jeszcze jeden filmik wpadnie. Jak się rozwinie ostatni kwiat, ostatnie kwiaty, zobaczcie. Pokaż, Klaudia, to z ręką. Oczywiście nas to już wiecie, pomieszałem, pomyliłem. Mam gdzieś na kanale moim, jakie to są nazwy.
Ogólnie dużo jest tu muszek.
No dużo muszek, wszystkiego, no kurde. Zapachy nie do opisania. Tutaj kolejne te same motyle. Oczywiście. Tutaj mamy taką dosyć fajną odmianę, tylko oczywiście leżała na ziemi, bo one rosły w tamtym roku w doniczkach przed szklarnią. No i co? Pomrowy były. Standardowo. O, co robią pomrowy z liliami drzewiastymi? Pomrówy czy pomrow? Już nie pamiętam. Patrzcie. Po prostu zjadają. Podniosłem tego krzaka, dałem tam taki o tam niebieski widać na środku. Pręt, że tak powiem. Tu tak fajnie wyszło. O. Kwiatek się schował. Piękne ma barwy. Oczywiście cała oprawa, wszystko jest od A do Z do uprawy lilii. Oczywiście podlinkuję pod filmem, czytajcie zawsze wszystkie komentarze. No wróć, nie komentarze, tylko opis filmu, ale jak zresztą są osoby, co czytają komentarze. Pokaż się, Klaudia, jeszcze tam przy liliach. Pokaż, kurde. Normal, o, tam białe jeszcze są, przejdziemy zaraz do nich. No.
No to też są białe przecież.
Objąć rękoma to tak są dwie.
Pięknie, ale nie wszystko jest piękne. Dużo miałem jeszcze tam lilii po kolei, które poobcinałem, bo miały chorobę, dostały grzybową. Wtedy nie rosną, a takie cebule ogólnie powinno się usuwać. Ja to zrobię raczej na jesień, zobaczę, jakie kondycje w nich będą, chyba że po prostu muszę poczytać po prostu. Nie jestem do końca tak doinformowany o tych chorobach grzybowych. O, tak jak ta lilia. Dostała taki gruby pień, rosła, raptem krzywo rośnie. Fakt, że zakwitła, tam już przekwita, ale słabo. Tu mam lilię jeszcze, chyba też drzewiasta, jak się nie mylę. Kolor jak widać biały, dużo niższa.
Lilia to lilia.
Da, lilia to lilia. Bynajmniej są mrozodporne, ale <laughs> stalewiak. Gdzie ty masz zimę? No, trzeba będzie poobrywać znowu brugmansją zużyte te. Zużyte te. Ale powiedziałem, czyli zużyte kwiaty, o coś takiego jak już jest. Można sobie hops, no i wywalać na razie na ziemię. Proszę bardzo, co jeszcze wróciło do nas, do ogródka. O, malwa. Pięknie kwitną sobie. Dobra, o liliach taki szybki filmik, chyba że jeszcze podejdziemy. Jeszcze podejdziemy sobie do z bliska. Nie, już. Zaraz, Klaudia, zrobimy oblet, oblecenie, obrot, oblot ogródka, że tak powiem. Jeszcze tak w cztery K powinno być świetna jakość. Bo jak wiecie, stalewiak ma chore jazdę na cztery K. Jeszcze przydałby się smartfon cztery K w sześćdziesięciu klatkach, ale no, droga sprawa.
Dokładnie.
Ale i w trzydziestu myślę, że powinno być spoko. No. Zapach. Szczerze? Zapach. Wiecie, jak lilie pachną. Kto ma lilię, to wie. Jak tu są lilie, nie? Tam mam wejście do domu. Jakieś... Hmm... Jakieś raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć metrów. Czuć. Normalnie czuć. Także pół ogrodu. Lilie.
Kto czuje, ten czuje.
A czemu nie czujesz?
Bo mam daleko pokój.
A. Lilie plus yy, brugmansje to tutaj robią... A, wiem, w pajęczynę wlazłem. Robią taką robotę, że szok. Bączek też robi robotę, zobaczcie. Uciekł. Jest. A go tu przyłapiemy. Ryje. Fajnie widać chyba. A będę w postprodukcji dopiero to widział. O. Czyli w montażu filmu. Numer, nie pamiętam. Okej. Kończymy kilka fotek na koniec. I oczywiście do następnego odcinka. I pamiętacie, wiecie o czym, w górę takie coś tam się daje, bo mnie tam tak trochę YouTube zmusza.
I takie coś czerwone. Takie, takie czerwone.
No. Tamarillo. Ups. Dobra, to ponagrywamy w kolejnych odcinkach. Szok, naprawdę. Dwa dni padało, teraz ma być łogień z nieba. Trzymajcie się.